Sponsorem programu jest Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu.
I wystartowały. Po starcie na prowadzeniu jest od razu Trim, na drugiej pozycji Tasmania, trzecia galopuje Dorodna, następnie Zryw i stawkę zamyka Jariko, ale konie są w połowie zakrętu, do pokonania prawie 3 km jeszcze pozostały, więc długi dystans, ale oderwał się nieznacznie Trim, kilka długości za nim na drugiej pozycji galopuje Tasmania, trzecia jest Dorodna. Przesuwa się tam dosyć mocno Marinero, jest już na trzeciej pozycji i konie wychodzą tutaj na prostą, za moment będą pokonywać płoty najbliżej nas. I kolejny płot tutaj. Wszystkie konie sobie z nim poradziły. Na prowadzeniu cały czas Trim, na drugiej pozycji galopuje Dorodna. Na trzecim miejscu jest Marinero, na czwartej pozycji Tasmania, dalej Zryw, My Sunny Boy i Jariko. Kolejny płot, Trim go już pokonał. Reszta koni robi to w tej chwili, już wszystkie konie pokonały. I teraz płot najbliżej nas, naprzeciwko trybuny głównej. Przed państwem jako pierwszy Trim, to on pokonuje płot. Za nim Dorodna, Marinero, Tasmania, My Sunny Boy, Zryw i stawkę zamyka Jariko. Jeszcze pozostało ponad 2000 metrów do celownika. Trim, jak państwo widzą, cały czas na prowadzeniu. Wysforował się tutaj kilka długości do przodu. Na drugiej pozycji jest Dorodna. Te dwa konie oderwały się od stawki. Cały czas tutaj prowadzi Trim. Za nim Dorodna. Na trzeciej pozycji galopuje Tasmania, ale to jest już około 7 długości za Dorodną. Na czwartym miejscu jest My Sunny Boy. Dalej Zryw i stawkę łeb w łeb zamykają Jariko oraz Marinero. I jeszcze 1600 metrów pozostało do celownika. Na prowadzeniu cały czas Trim. Wysforował się tutaj kilka długości przewagi nad Dorodną. Za Dorodną z 10 długości jest Tasmania na trzeciej pozycji, na czwartym miejscu jest My Sunny Boy. Jeszcze 1400 metrów pozostało do celownika, a tempo nam tutaj mocno wzrasta. Trim cały czas na prowadzeniu. Kolejny płot, na drugiej pozycji jest Dorodna. Już zbliża się do niej Tasmania. Za Tasmanią ogromna przerwa. Na czwartej pozycji galopuje Zryw, blisko tam Jariko, My Sunny Boy i stawkę z już bardzo dużą stratą zamyka Marinero, ale Trim jest cały czas na prowadzeniu. Trim już wchodzi w zakręt, za nim na drugiej pozycji Dorodna, na trzecim miejscu Tasmania, na czwartej pozycji jest Zryw razem z Jariko i Trim jest już w połowie zakrętu. Pozostało jeszcze około 850 metrów do celownika. Trim, jego przewaga się tutaj powiększa, prowadzi od startu, ale przewagę zwiększa Z każdym tutaj postawionym krokiem Trim na prowadzeniu, na drugiej pozycji jest Dorodna, na trzeciej pozycji Tasmania, na czwartym miejscu jest Jariko i już prosta finiszowa, nieco ponad 500 metrów do celownika, pozostały jeszcze tylko dwa płoty. Trim jest na prowadzeniu, daleko, daleko za nim galopuje Tasmania już na drugiej pozycji, ale jeździec spadł z Tasmanii, spadł też jeździec z Dorodnej. Trim na prowadzeniu 300 metrów przed celownikiem, a teraz na drugiej pozycji jest już Jariko i ostatni płot do pokonania. Trim, ostatni płot do pokonania i pokonuje go. I jeszcze ostatnie 150 metrów. Trim na prowadzeniu, na drugiej pozycji jest Jariko, na trzecim miejscu Zryw. Trim od startu do mety. Trim wygrywa bez problemu najmniejszego, niezagrożony. Trim wygrywa, na drugiej pozycji finiszuje Jariko, na trzecim miejscu Zryw.
Załatw mi coś.
Ostatni płot pokonuje w tym momencie Marinero. I wszystko wskazuje na to, że Marinero jako czwarty dobiegnie do celownika i w tym momencie My Sunny Boy pokonał również ostatni płot i zajmie piąte miejsce w tym wyścigu.
Sponsorem programu był Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu.